Uczysz się matematyki i masz wrażenie, że mimo setek godzin nauki twoje oceny wciąż stoją w miejscu? Albo boisz się tego, że samemu nie dasz rady ogarnąć całego materiału? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Ja nazywam się Kamil Chaja i pomagam ambitnym licealistom zrozumieć matmę rozszerzoną, aby mogli dostać się na wymarzone studia, osiągając wzorowy wynik na maturze. I wiem, co dokładnie musisz zrobić, bo sam napisałem moje rozszerzenie na 96%, a aktualnie pomagam w tym naszym kursantom. A w tym nagraniu dowiesz się, jak sam możesz osiągnąć podobny wynik, zapisując się do nas na Korepetycje Plus. Nie chcę tracić twojego cennego czasu, więc bez przedłużania powiem Ci, z jakimi problemami uczniowie przychodzą do nas najczęściej. Zadam Ci również kilka pytanek, żebyś sam mógł stwierdzić, czy warto zapisać się do nas na zajęcia. Jeśli nie wiesz, w jaki sposób się uczyć, żeby to przynosiło efekty, boisz się, że samemu nie dasz rady ogarnąć całego materiału, stresujesz się, gdy pojawi się zadanie, którego nie potrafisz, albo szybko się zniechęcasz, bo nie wiesz, co warto przerabiać, a co można odpuścić, to te zajęcia są stworzone właśnie z myślą o Tobie. A czym w ogóle są Korepetycje Plus? Korepetycje Plus to przynosząca najlepsze efekty forma nauki, którą mogę zaoferować. Jeśli zależy Ci na tym, żeby dostać się na wymarzone studia, wiedzieć, że zmierzasz w pewnym kierunku, nie tracąc ogromnych ilości czasu, które sam musiałbyś włożyć w naukę matematyki, to wiedz, że to rozwiązanie jest stworzone właśnie dla Ciebie. Więc skoro już wiesz, czym są Korepetycje Plus, to teraz pewnie zastanawiasz się, co zyskasz, zapisując się na nie. Więc po pierwsze, poprawisz swoje wyniki. Zajęcia indywidualne to czas przeznaczony tylko dla Ciebie. Wszystko Ci wytłumaczymy i pokażemy, jak rozwiązywać zadania, a Ty będziesz mógł zadawać tyle pytań, ile będziesz potrzebował, żeby zrozumieć cały temat. Przeprowadzimy Cię krok po kroku, ustalając gotowy plan dopasowany do Twojego poziomu i celu, który chcesz osiągnąć dzięki regularnej nauce z nami. Nie będziesz tracił energii na myślenie, gdzie szukać odpowiednich wzorów, jak zrozumieć całą teorię, które zadania warto przerabiać, albo jak poradzić sobie z tymi najcięższymi przykładami. O wszystko zadbaliśmy tak, żebyś Ty mógł się skupić tylko i wyłącznie na rozwiązywaniu zadań. Będziesz uczył się w luźnej atmosferze, my jesteśmy cierpliwi i wspierający, a matematykę tłumaczymy prostym językiem zrozumiałym dla licealisty. I dzięki temu nie będziesz czuł się zestresowany, gdy nie będziesz czegoś rozumiał, bo będziesz wiedział, że zawsze możesz o to zapytać. Po każdej lekcji będziesz widział postępy, co podbuduje Twoją wiarę w siebie. Zadbamy również o Twój poziom motywacji do nauki, dzięki czemu do nadchodzącego sprawdzianu czy do matury podejdziesz z chłodną głową, wiedząc, że na wszystko jesteś przygotowany. Nauczymy Cię rozwiązywać zadania w sposób czytelny i uporządkowany, dzięki czemu nawet jeśli pojawi się jakiś błąd, to będziesz wiedział, gdzie go popełniłeś i szybko będziesz potrafił go naprawić. Pamiętaj również o tym, że Korepetycje Plus to nie jest tylko i wyłącznie czas na zajęciach. To jest społeczność, w której zawsze będziesz mógł zadać pytanie i otrzymać pomoc, czy to od zespołu korepetytorów, czy to od reszty kursantów. A my regularnie będziemy dostarczać Ci wartościowe bonusy, takie jak autorskie karty wzorów, żebyś nie tracił czasu na szukanie informacji, przykładowe sprawdziany, żebyś podbudował Twoją pewność siebie przed nadchodzącym testem i wiele, wiele więcej. A jeśli dalej masz wątpliwości, czy jestem właściwą osobą, która może Ci pomóc, to spokojnie zobacz na opinię naszych kursantów, którzy również tak samo jak Ty mieli obawy, ale zdecydowali się na współpracę z nami. Możesz w tym momencie zatrzymać to nagranie i sobie je przeczytać, a my przechodzimy dalej.
Pamiętaj, że nie jesteś sam na tej drodze. Masz wsparcie ludzi, którzy sami osiągnęli świetne wyniki z matematyki rozszerzonej i potrafią przekazywać wiedzę w prosty sposób zrozumiały dla licealisty. Zerknij na stronę i zobacz, kim jesteśmy i czego możesz się po nas spodziewać. A jeśli zastanawiasz się, jak te zajęcia wyglądają w praktyce, to spokojnie, już Ci wszystko tłumaczę. Każda lekcja trwa pełne 60 minut i jest prowadzona indywidualnie, więc dostajesz pełne skupienie i tempo pracy dopasowane tylko i wyłącznie do Ciebie. A jeśli potrzebujesz więcej czasu, to spokojnie, możesz zapisać się na 2 godziny lub więcej. Każde zajęcia prowadzimy w oparciu o autorską metodę wzory, czyli sprawdzony system przetestowany przez setki kursantów. Pozwala on zrozumieć Ci każdy temat, od podstaw przez najczęściej pojawiające się typy zadań, aż po największe wyzwania. Na każdej lekcji uczymy przez podpowiedzi i naprowadzanie na dobry tor nauki. Dzięki temu zaczniesz tak naprawdę rozumieć, o co w tym chodzi, a nie tylko będziesz powielał jakieś utarte schematy. Pamiętaj również, że będziesz częścią społeczności wzorowych, którą wszyscy wspólnie tworzymy na Discordzie. Znajdziesz tam zarówno zespół korepetytorów, którzy pomogą rozwiązać Twoje problemy, oraz kursantów, którzy nawzajem się wspierają i motywują do dalszej nauki. A jeśli chodzi o stronę techniczną, to zajęcia prowadzimy na platformie Google Meet z wykorzystaniem tablicy Microsoft Whiteboard. Jest ona o tyle w porządku, że możesz po niej pisać zarówno ty, jak i korepetytor, a notatki zapisują się automatycznie po każdej lekcji. Będziesz miał również dostęp do panelu kursanta, w którym znajdziesz wszystkie zaplanowane lekcje, notatki, płatności czy kontakt do korepetytorów, wszystko w jednym miejscu, przejrzyście i wygodnie. A jeśli chodzi o przekładanie zajęć, to czasem Ci coś wypadnie i my jak najbardziej to rozumiemy. Zajęcia będziesz mógł przełożyć lub odwołać również w panelu kursanta, a wystarczy, że dasz nam znać odpowiednio wcześniej, tak jak to opisałem w regulaminie zajęć, i dzięki temu oczywiście nie stracisz lekcji, więc zachowasz pełną elastyczność. A od razu po zapisaniu się na Korepetycje Plus dostaniesz ode mnie nagranie, w którym powiem Ci, jak wszystko zainstalować i jak dołączyć do zajęć. Gwarantuję, że nie zajmie Ci to więcej niż kilka minut, także naprawdę nie ma czego się obawiać. A więc skoro już wiesz, jak to wygląda w praktyce, to zapisz się na Korepetycje Plus, przestań tracić czas i ogarnij matematykę raz na zawsze. Aby umówić się na Korepetycje Plus, wystarczy, że klikniesz w przycisk na stronie, wybierzesz, z kim chcesz mieć zajęcia, dopasujesz do siebie ich termin oraz je zarezerwujesz. A jeśli masz dodatkowe pytania, to zerknij do sekcji na dole strony i zobacz, o co najczęściej pytali inni kursanci, lub po prostu do mnie napisz i zapytaj o to, co chciałbyś wiedzieć. A więc to jest już wszystko, do usłyszenia na zajęciach.